Czy kiedykolwiek czułeś, że coś w tobie się przebudziło, ale nie potrafisz tego wytłumaczyć nikomu innemu? To nie jest przebudzenie, które możesz pokazać na zdjęciu. To nie jest wiedza, którą można udowodnić. To coś, co zmienia twoje spojrzenie na wszystko. Relacje, sukces, czas, nawet własne cierpienie. I wtedy przychodzi pytanie, komu mogę to powiedzieć? Czy w ogóle powinienem mówić? Carl Jung, psychiatra, wizjoner, człowiek, który przez całe życie badał głębie ludzkiej duszy, rozumiał coś, o czym niewielu dziś mówi. Prawdziwe przebudzenie duchowe niesie ze sobą samotność i potrzebę milczenia. Nie dlatego, że masz coś do ukrycia, ale dlatego, że są rzeczy, które mogą zostać zniszczone, jeśli trafią w nieprzygotowane ręce. W tym filmie opowiem o 5 rzeczach, których nie powinieneś nigdy ujawniać, jeśli naprawdę jesteś duchowo przebudzony. Ale nie tylko. Pójdziemy głębiej. Zrozumiemy, dlaczego milczenie może być aktem miłości, a nie lęku. Dlaczego prawda nie zawsze wymaga świadków. I dlaczego dusza mówi szeptem albo wcale. Zacznijmy od początku. Przebudzenie duchowe to nie moment oświecenia na górskim szczycie, ani efekt przeczytania świętej księgi. Nie jest to też stan wiecznej harmonii, który raz osiągnięty, trwa już na zawsze. To raczej moment, w którym nie możesz już dłużej udawać, że świat zewnętrzny wystarcza, że role, które grasz, naprawdę są tobą, że wszystko, co cię uczono, nadal cię prowadzi. Przebudzenie zaczyna się często od bólu, od utraty, od ciszy po zbyt wielu hałasach. Czasem w środku nocy, czasem w środku życia. Nagle coś w tobie mówi, to nie wszystko, to nie może być wszystko. I nie da się już tego wyłączyć. To nie jest romantyczne, to nie jest wygodne. Przebudzony człowiek często czuje więcej, widzi więcej i cierpi głębiej, bo świat, który znał, zaczyna się rozpadać, a nowy świat jeszcze się nie narodził. Jung nazwał ten proces indywiduacją, dojrzewaniem duszy, która przestaje żyć według cudzych oczekiwań i zaczyna odkrywać swój własny rytm. Ale to nie dzieje się publicznie. Nikt nie klaska, nikt nie wręcza medalu. To jest wewnętrzne trzęsienie ziemi, przesunięcie osi i choć może się wydawać, że nic się nie zmieniło, w tobie zmieniło się wszystko. Od tego momentu zaczyna się podróż. I chociaż wielu szuka towarzyszy, nie każdemu wolno zobaczyć, dokąd idziesz, bo nie każdy zrozumie, czym naprawdę jest to przebudzenie. Nie jest to wiedza, nie jest to religia, to jest stan obecności. Czysty, bolesny, piękny. I właśnie dlatego trzeba go chronić. Jest taki moment, kiedy zdajesz sobie sprawę, że już nie możesz uczestniczyć w tych samych rozmowach, że coś w tobie przestało pasować do rytmu reszty.
że ludzie, których kochasz, nie słyszą już twojej muzyki. To nie znaczy, że jesteś lepszy, ale jesteś inny. I ta inność boli, bo przebudzenie duchowe oddziela. Oddziela od iluzji, od powierzchownych relacji, od rozrywek, które już cię nie bawią. I choć pragniesz być blisko ludzi, nie potrafisz już udawać. Nie potrafisz śmiać się z tego, co nieśmieszne. Nie potrafisz mówić o pogodzie, kiedy twoje serce płonie pytaniami o sens. To sprawia, że wielu duchowo przebudzonych ludzi milczy. Nie dlatego, że nie mają nic do powiedzenia, ale dlatego, że nie chcą być niezrozumiani znów. Bo każde niezrozumienie boli jak zdrada, zwłaszcza gdy pochodzi od tych, których się kocha. To też dlatego Jung pisał, że największe i najważniejsze problemy życia są nie do rozwiązania, lecz do przeżycia. Nie rozwiążesz samotności duchowego przebudzenia. Możesz ją tylko pokochać i zrozumieć, że cisza może być formą ochrony. Nie przed innymi, przed utratą tego, co w tobie najprawdziwsze. Bo nie każdy potrafi spojrzeć ci w oczy i zobaczyć, kim naprawdę jesteś. I to jest w porządku. Samotność duchowo przebudzonego człowieka nie jest klatką. To jest świątynia. Są rzeczy, które mają sens dopiero wtedy, gdy się upadnie. Nie dlatego, że wcześniej jesteśmy głupi, ale dlatego, że dopiero ból otwiera w nas pewne drzwi. I kiedy próbujesz mówić o duchowej prawdzie komuś, kto tych drzwi jeszcze nie przekroczył, możesz zostać odebrany jako dziwak, fanatyk albo co gorsza jako ktoś, kto stracił kontakt z rzeczywistością. To nie twoja wina. To nie ich wina. To po prostu różne etapy podróży. Jung wiedział, że psyche człowieka jest jak wielowarstwowa mapa, z obszarami, które można odwiedzić dopiero wtedy, gdy dojrzeje dusza. Kiedy więc zaczynasz mówić o tym, co niewidzialne, o intuicjach, znakach, synchronicznościach, o ciszy, która mówi więcej niż słowa, trafiasz często na ścianę spojrzeń, które nie rozumieją. I wtedy czujesz, że może powinieneś zamilknąć. I masz rację. Nie wszystko, co prawdziwe, jest gotowe do wypowiedzenia. Nie wszystko, co święte, przetrwa na otwartym powietrzu. Słowa mają moc, ale też mogą rozproszyć to, co subtelne, jak promienie słońca mogą wypalić ziarno, które dopiero zaczęło kiełkować. Niebezpieczeństwo mówienia zbyt wiele nie polega tylko na tym, że zostaniesz wyśmiany. Groźniejsze jest to, że zaczynasz wątpić w to, co czujesz, tylko dlatego, że inni tego nie czują. A więc naucz się rozróżniać, z kim dzielić swój ogień, a z kim tylko ciepło dłoni. Nie po to, by ukrywać prawdę, ale po to, by ją ocalić. Każdy, kto naprawdę się przebudził, nosi w sobie wizję, nie zawsze wyraźną. Czasem to tylko przeczucie, obraz w snach, delikatny impuls, który mówi tam, w tym kierunku.
To nie jest cel do osiągnięcia, to kierunek duszy. I właśnie dlatego jest tak delikatny. Twoja wizja to jak nasiono i jak każde nasiono potrzebuje ciemności, ciszy i ochrony, zanim wyrośnie i zobaczy światło. Jeśli pokażesz je za wcześnie, ludzie mogą je zdeptać. Z lekceważenia, z niezrozumienia, albo nawet z dobrej intencji, próbując ci pomóc według własnej logiki. W duchowej pracy nie chodzi o to, by imponować swoją wewnętrzną głębią. Chodzi o to, by słuchać tej głębi, zanim jeszcze potrafi przemówić w języku świata. Jung pisał, że dusza przemawia przez symbole, a symbole wymagają czasu, by się odsłonić. Dlatego to, co widzisz w sobie, nie musi jeszcze mieć nazwy, nie musi być rozumiane, musi być pielęgnowane. Zanim opowiesz innym, dokąd zmierzasz, zapytaj siebie, czy naprawdę już tam wszedłeś. Bo mówienie o drodze, której się jeszcze nie przeszło, może rozproszyć energię. Zamiast iść, zaczynasz opowiadać. A każde opowiadanie zabiera cię o krok dalej od źródła. Dlatego jeśli masz wizję, która cię porusza, zachowaj ją w sobie. Nie po to, by ją ukryć, ale po to, by jej nie zniszczyć. Są w nas rany, które nie krwawią już na zewnątrz, ale wciąż pulsują pod skórą duszy. Niektóre z nich są stare, niosą zapach dzieciństwa, odrzucenia, zdrady, lęku przed byciem niewidzialnym. Inne są świeższe, wynikłe z przebudzenia, z utraty, z odejścia, które rozdarło ci serce. I choć czasem czujemy pokusę, by się nimi dzielić, nie każdemu wolno je zobaczyć. Nie dlatego, że są wstydliwe, ale dlatego, że są święte. W kulturze, która gloryfikuje autentyczność i dzielenie się wszystkim, łatwo zapomnieć, że intymność to nie wystawianie duszy na scenę. To wybór. To decyzja, komu pozwalasz podejść tak blisko, by dotknął miejsc, które dopiero się goją. Jung zauważył, że człowiek, który integruje swój cień, nie musi wszystkiego wyjaśniać. Nie musi opowiadać światu o każdej walce, jaką stoczył, bo prawdziwe uzdrowienie nie polega na tym, by wszyscy wiedzieli, co cię spotkało. Polega na tym, że ty wiesz i już cię to nie definiuje. Twoje blizny to nie obowiązek wyznania, to nie treść posta w mediach społecznościowych, to nie narzędzie do budowania relacji. Twoje blizny są mapą twojej odwagi i ta mapa powinna być pokazana tylko tym, którzy potrafią ją czytać bez osądu, bez litości, bez ciekawości. Tylko tym, którzy nie dotkną jej palcem, ale sercem. Jeśli więc nosisz w sobie historię, która boli, pielęgnuj ją, nie tłum.
Ale też nie rozdawaj jej każdemu, bo nie każdy potrafi spojrzeć na twoje rany i zobaczyć w nich światło. Są rzeczy, które ratują ci życie, ale nikt o nich nie wie. Nie dlatego, że się ukrywasz, ale dlatego, że milczenie jest częścią tej siły. Twoja praktyka duchowa, modlitwa, medytacja, kontemplacja, kontakt z naturą, rytuały, sny, cisza, to nie jest coś, czym powinieneś się chwalić. To nie jest nowa tożsamość, to nie jest marka osobista. To twoje osobiste schronienie. W świecie, który zachęca do dzielenia się wszystkim, co robisz, myślisz i czujesz, istnieje ogromna presja, by pokazać także to, co duchowe. Zobaczcie, rozwijam się. Zobaczcie, jak jestem świadomy. Zobaczcie, jaką drogą idę. Ale dusza nie potrzebuje oklasków, nie rośnie od lajków. Rośnie w ukryciu, jak korzenie pod ziemią. I im głębsze te korzenie, tym mniej musisz mówić, co robisz, by przetrwać. Jung powiedział kiedyś, że to, co najważniejsze, dzieje się poza światłem świadomości zbiorowej. Prawdziwe uzdrowienie, prawdziwe przebudzenie nie dzieje się na scenie. Dzieje się rano, kiedy jeszcze nikogo nie ma. W nocy, kiedy płaczesz do poduszki. W chwilach, kiedy nikt nie widzi, a ty jednak wybierasz miłość, wybaczenie, obecność. To właśnie wtedy budujesz coś, czego nie można kupić ani opisać. Nie dziel się tym, co cię ratuje, jeśli czujesz, że inni nie zrozumieją. Nie dlatego, że to tajemnica, ale dlatego, że nie wszystko, co święte, jest do pokazania. Nie musisz tłumaczyć, co cię uzdrawia. Wystarczy, że pozwolisz temu działać w tobie i przez ciebie. Gdy naprawdę zaczynasz widzieć siebie, zaczynasz też widzieć innych. Ich mechanizmy obronne, ich ból ukryty pod maską śmiechu, ich gniew, który chroni przed zranieniem, ich życie, które tak bardzo przypomina twoje sprzed przebudzenia. I pojawia się pokusa. Pokusa, by powiedzieć, ja już wiem, ty jeszcze nie. By rozpoznać w nich cień i uznać się za światło. Ale prawdziwe przebudzenie nie daje ci prawa do osądzania. Daje ci tylko i aż możliwość współodczuwania. Jung wielokrotnie podkreślał, każdy człowiek niesie w sobie nieświadomość, której nie widzi. To, że ty coś zauważasz, nie czyni cię lepszym, czyni cię odpowiedzialnym za to, co z tym zrobisz. Nie każda intuicja musi być wypowiedziana, nie każde rozpoznanie ma zostać ujawnione. To, co wiesz o innych, może być darem albo bronią. Wszystko zależy od tego, czy twoje serce jest miękkie czy twarde. Duchowość nie jest miejscem wywyższania się, nie jest platformą, z której patrzysz na innych z góry. To raczej droga, na której uczysz się widzieć nawet tych najbardziej zagubionych, jako fragmenty tej samej całości.
Więc jeśli widzisz czyjąś ciemność, nie oznacza to, że masz ją wypunktować. Czasem największym wyrazem miłości jest niemówienie niczego, tylko bycie, tylko obecność. Nie zdradzaj tego, co wiesz o innych, jeśli nie umiesz jeszcze kochać ich mimo wszystko, bo przebudzenie bez współczucia to tylko nowa forma pychy. Kiedy człowiek naprawdę odnajduje sens, nie krzyczy o nim ze szczytów. Nie pisze go wielkimi literami na murach. Nie wchodzi do pokoju, by przekonywać wszystkich, że już wie. Dlaczego? Bo prawdziwy sens jest cichy, bo kiedy wreszcie go dotykasz, wiesz, że nie jest do wzięcia przez kogokolwiek. Nie da się go przepisać, nie da się go przekazać w pakiecie. To nie jest cytat z książki, to nie jest doktryna, to jest doświadczenie, które przeorało cię od środka. Coś, co zrodziło się z twojego bólu, twojej ciszy, twojej drogi. I właśnie dlatego jest nietransferowalne. Jung rozumiał to doskonale. Jego koncepcja indywiduacji nie polegała na znalezieniu jednej wspólnej odpowiedzi dla wszystkich. Chodziło o to, by każdy znalazł własny sens i żył z nim w zgodzie. Problem zaczyna się wtedy, gdy próbujemy ten sens wyjaśnić tym, którzy jeszcze szukają w chaosie. Dla nich twoja jasność może być nie do zniesienia, może być atakiem. Może zostać zlekceważona, wyśmiana, zniekształcona. I co gorsza, możesz sam zacząć wątpić. Bo jeśli nie zostaniesz zrozumiany, może to wszystko nie ma sensu. Nie, to właśnie dowód, że ma sens, tylko nie dla każdego. Zatrzymaj swoją prawdę w sercu. Nie chowaj jej ze strachu, ale nie ofiarowuj jej na targowisku dusz, które jeszcze nie przestały krzyczeć. Kiedy sens jest prawdziwy, on promieniuje. Nie musisz go bronić, nie musisz go dowodzić, wystarczy, że nim jesteś. Carl Jung był niezwykle ostrożny w mówieniu o duchowości. Nie interesowało go nawracanie. Nie budował doktryn. Nie pisał manifestów. Zamiast tego całe życie mówił o indywiduacji, procesie, w którym człowiek staje się tym, kim naprawdę jest, poprzez integrację cienia, odnalezienie sensu i pojednanie z własną duszą. To nie jest droga, którą można opisać w kilku zdaniach. To nie jest mapa, którą dajesz innym i mówisz: idź tędy, bo nikt nie może przejść twojej ścieżki za ciebie. I ty nie możesz przejść czyjejś ścieżki, nawet jeśli ją widzisz wyraźniej niż on sam. Indywidualizacja nie polega na tym, że mamy przekonywać świat do naszych odkryć. Polega na tym, że uczymy się żyć swoją prawdą, nawet jeśli nikt jej nie rozumie. Jung wiedział, że każdy człowiek nosi w sobie inny mit, inny wzór, inny sens. I że prawdziwe dojrzewanie duchowe zaczyna się wtedy, gdy przestajesz pytać, jak ich przekonać, a zaczynasz pytać, jak mogę być wierny temu, co wiem, bez potrzeby uznania.
Kiedy próbujesz przekonywać innych, często działasz z lęku. Z potrzeby potwierdzenia, że nie zwariowałeś, z nadziei, że ktoś cię utwierdzi w twojej duchowej wizji. Ale prawda duchowa nie potrzebuje świadków, potrzebuje zgody wewnętrznej. Potrzebuje, żebyś nią żył. W prostych gestach, w codziennych wyborach, w sposobie, w jaki patrzysz na drugiego człowieka. Nie tłumacz, nie przekonuj, po prostu bądź. I wtedy, jeśli ktoś gotowy cię zobaczy, rozpozna cię nie po słowach, ale po obecności. Przebudzenie duchowe ma swoją ciemną stronę i nie chodzi o demony z zewnątrz, lecz o ten szept w tobie, który mówi: jesteś już wyżej, jesteś już dalej, jesteś już kimś innym. To ego, przebrane w białe szaty. Subtelniejsze, bardziej wyrafinowane, ale wciąż głodne uznania. I dlatego wielu, którzy zaczynają widzieć więcej, wpada w potrzebę mówienia o tym wszędzie. Opowiadają o swoim rozwoju, swoich praktykach, swoich transformacjach. Nieświadomie tworzą nową tożsamość, tym razem duchową. Zamiast maski sukcesu noszą teraz maskę świadomości, ale to wciąż maski. Jung pisał, że ego potrafi zająć miejsce duszy i robi to chętnie, bo duchowa droga wiąże się z bólem, ciszą, odpowiedzialnością. A ego szuka komfortu, podziwu, potwierdzenia. Dlatego duchowe ego mówi: patrzcie, jak jestem przebudzony, a dusza mówi: pozwól mi żyć, nawet jeśli nikt nie zauważy. Im więcej ujawniasz, im bardziej potrzebujesz mówić o tym, co w tobie święte, tym większe ryzyko, że to już nie dusza mówi, no ale potrzeba, by być kimś wyjątkowym. Nie chodzi o to, by się umniejszać, ale o to, by nie zamieniać duchowości w spektakl dla widowni, która może cię pokochać albo odrzucić. Prawdziwe przebudzenie to nie to, co pokazujesz, to to, czym jesteś, kiedy nikt nie patrzy. Niech twoje światło świeci, ale nie dlatego, że trzymasz latarkę w dłoni, tylko dlatego, że twoje istnienie już się nie cofa przed ciemnością. W pewnym momencie swojej duchowej drogi zdajesz sobie sprawę, że nie wszystko, co prawdziwe, da się wypowiedzieć. I nawet jeśli się da, nie każdemu wolno to usłyszeć. Są przestrzenie w tobie, które zostały dotknięte czymś większym. Może w modlitwie, może w kryzysie, może w chwili absolutnej ciszy, gdy świat się zatrzymał. To, co tam przeżyłeś, nie nadaje się do opowiedzenia językiem świata. Nie dlatego, że brakuje słów, ale dlatego, że zbyt łatwo słowa spłycają to, co święte. Jung wiedział, że psyche ludzka ma warstwy i że najgłębsze z nich przypominają świątynię.
Nie wchodzi się tam w butach, nie robi się tam zdjęć, nie zaprasza się tłumów. Chroniąc to, co święte w sobie, nie jesteś egoistą, jesteś dojrzały duchowo. Bo wiesz, że świętość to nie coś, co się rozdaje, to coś, z czym się żyje. W czasach, gdy wszystko jest na sprzedaż, twoja decyzja, by zachować ciszę, to akt odwagi. To sposób na ochronę nie tylko swoich doświadczeń, ale swojej integralności. Nie chodzi o to, by się zamknąć, ale o to, by rozpoznać różnicę między dzieleniem się a rozpraszaniem, obecnością a opowieścią, prawdą a potrzebą uznania. To, co najważniejsze, nie potrzebuje dowodów. Potrzebuje ciszy, która nie boi się trwać. Bo chroniąc to, co święte, chronisz to, co w tobie najprawdziwsze. Czasem próbujesz opisać to, co czujesz, i słowa zawodzą. Nie dlatego, że jesteś niezdolny do wyrażania, ale dlatego, że twoja dusza nie mówi językiem logiki. Mówi przez symbole, przez sny, przez odczucia, które nie pasują do żadnego zdania. I najczęściej mówi przez ciszę. Jung wiedział, że to, co naprawdę archetypowe, głębokie i duchowe, nie rozgrywa się w języku intelektu. Prawdziwa transformacja nie następuje, gdy ktoś ci coś wytłumaczy. Ona się dzieje, gdy coś w tobie zadrży, gdy ktoś po prostu jest i jego obecność porusza coś, czego nie rozumiesz, ale czujesz. W ciszy mieści się wszystko, na co nie ma jeszcze słów, albo to, co słowami byłoby zdradzone. Dlatego najwięksi nauczyciele duchowi nie mówili zbyt wiele. Ich siła nie polegała na elokwencji, polegała na obecności, która nie potrzebowała uzasadnienia. W świecie przesyconym hałasem twoja cisza może być formą buntu, ale też formą miłości, bo nie narzuca się, nie przekonuje, tylko jest i pozwala być. Dusza nie krzyczy. Dusza czeka, aż zamilkniesz, by wreszcie móc się odezwać. Więc nie bój się chwil, w których nie masz nic do powiedzenia. To być może najgłębszy moment, jaki możesz ofiarować światu. W świecie, który uczy nas, że trzeba być widzianym, uznanym, potwierdzonym, przebudzony człowiek przestaje grać tę grę. Nie dlatego, że się poddał, ale dlatego, że już nie musi zwyciężać. Nie ma potrzeby imponowania, nie ma potrzeby przekonywania, nie ma potrzeby, by być kimś. Prawdziwe przebudzenie odbiera głód zewnętrznego potwierdzenia. Nie dlatego, że stajesz się obojętny, ale dlatego, że wreszcie jesteś w sobie zakorzeniony. Prawdziwy mistrz nie ogłasza się mistrzem, nie nosi tytułu, nie buduje wokół siebie kultu, bo wie, że im więcej pokazujesz, tym bardziej energia rozprasza się na zewnątrz, a przebudzenie zawsze wraca do wnętrza. Jung zauważył, że największym osiągnięciem człowieka nie jest zdobycie władzy, ani też duchowego statusu, ale odwaga bycia sobą bez potrzeby spektaklu.
To dlatego naprawdę przebudzonych ludzi często nie zauważasz od razu. Są cisi, zwyczajni, nie rzucają się w oczy. Ale ich obecność leczy, ich spojrzenie rozbraja, ich milczenie mówi więcej niż 1000 książek. Jeśli więc czujesz, że doszedłeś do miejsca w sobie, które nie potrzebuje już aprobaty, zostań tam. To święte miejsce. Nie próbuj być duchowym przewodnikiem. Po prostu bądź obecnością. I jeśli ktoś gotowy cię zobaczy, rozpozna, bez słów, bo prawdziwa duchowa siła nie potrzebuje sceny. Wystarczy, że jesteś sobą, w pełni, w prawdzie, w pokoju. Na końcu tej drogi nie ma fanfar, nie ma owacji, jest cisza, głęboka, spokojna. I ty już nie ten sam. Bo po wszystkim, co zobaczyłeś, poczułeś i przeszedłeś, zaczynasz rozumieć. Milczenie to nie brak odwagi, to jej najwyższa forma. Milczysz, bo już nie musisz walczyć o rację. Milczysz, bo wiesz, że prawda, twoja prawda, nie potrzebuje tłumów. Milczysz, bo zrozumiałeś, że to, co najważniejsze, rośnie w ukryciu. Twoja cisza nie jest wycofaniem. To najgłębszy gest miłości, jaki możesz ofiarować światu. Miłości, która nie narzuca. Miłości, która nie wymaga bycia rozumianym. Miłości, która pozwala innym iść własną drogą, nawet jeśli prowadzi przez mrok, który ty już znasz. To także akt wolności, bo kiedy już nie musisz się tłumaczyć, nie musisz się chronić, nie musisz niczego udowadniać, jesteś naprawdę wolny. Cisza nie oznacza obojętności, oznacza, że jesteś obecny całą duszą i że jesteś gotów słuchać tego, co nie da się powiedzieć. Bo może właśnie po to tu jesteśmy. Nie po to, by mówić o przebudzeniu, ale po to, by stać się przebudzeniem. Dla tych, którzy są gotowi rozpoznać światło w naszej ciszy.